Drop it.
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem CJKomePL, witam w kolejnym odcinku z przekozackiego serwera mojemc.pl, czyli serwera trybu Real Life. No i cóż, w poprzednim odcinku byłem drwalem, ale postanowiłem, że w tym odcinku będę miał inną pracę, ponieważ nie ma sensu, żeby przez wszystkie odcinki drążyć tą samą pracę po prostu. Nie ma sensu i wybrałem sobie strażaka dzisiaj. No i troszeczkę pogram sobie strażakiem. Od razu chciałbym pozdrowić Mikolasa 9999, który ofiarował mi tutaj iPhone'a na przedstawienie. Nie wiem, czy on będzie później chciał zwrot. Jak coś, to zgłaszaj się w komentarzach. Mutrynka, który dał mi 500 dolarów, to znaczy dał mi 1000 dolarów, ale <clears throat> 500 mu oddałem, bo po prostu to była przesada według mnie, żeby tyle ofiarowywać jakiemuś tam youtuberowi pieniędzy. Okej, i przede wszystkim chciałbym jeszcze pozdrowić Dragelle. No i w sumie wszystkich. Całą społeczność serwera. Więc tak. Zaczynamy. Okej. Na boisku wybuchł pożar. Kurczę, no to lecimy na to boisko. Nie będę się tutaj teleportowywał, bo to nie ma sensu. Wiem mniej więcej już, gdzie są jakie lokacje. Także lecimy tam już. Prawdopodobnie jest to już ugaszone, bo widzę tam dwóch typków. Chyba tak, chyba to już jest ugaszone, więc nie ma jakiegoś większego sensu. No nie, nie ugaszone. Jeden chyba tylko klocek. Tak, ktoś nie zgasił. Aha, właśnie ogarnąłem, że nie mam gaśnicy. Tak, i on ma dla nas gaśnicę. Wśród miejsca wybucha pożar, dobra, to już wiem. Także kupujemy sobie gaśnicę, kupimy sobie dwie. Może troszeczkę więcej sobie kupię. Ze trzy gaśnice, albo cztery. Nie będę sobie żałował. I pobawimy się troszeczkę w strażaka. Mam nadzieję, że podołam temu wyzwaniu. Czekajcie, bo na polu kempingowym wybuchł pożar. Prawdopodobnie jest on już ugaszony, bo jest sporo osób. Także poczekamy na kolejne wyzwanie. No dobra, a przez ten czas zwiedzimy sobie bank, w którym można wpłacać pieniążki. Jeszcze nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, czy ja później będę mógł to wyciągnąć za jakiś koszt, czy to mi się jakoś mnoży tam pieniądze, nie wiem. Jak ktoś wie, to piszcie w komentarzach, bo ja tego jeszcze nie ogarniam. Nie będę biegał, bo mam tylko 5 z podstawowego kitu bewsztyków. Także nie ma sensu moim zdaniem. Ok, mamy bankierka. Ok, mam portfel, bankomat, stan twojego bankowego. Wpłać. Ok, wpłaćmy sobie na próbę z 300 powiedzmy.
I mam tutaj 300, ok. Zamknij. Możemy brać kredyt? Nie, jest nieaktywny na razie. Dobra, nieważne. No i wzięło nam 300. Prawdopodobnie będę mógł później to wypłacić, ale jaki to ma sens, skoro mogę cały czas trzymać to przy sobie? O dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Lecimy na tartak, tartak, tartak. Tartak, okej. Mam nadzieję, że zdążę. Chcę troszeczkę tutaj pogasić pożar, a później co odcinek będę jakieś tak, nie wiem, streszczał w skrócie, czy jaką pracą mi się najbardziej opłacało, ile jestem na plusie, etc. Czyli tu jest tartak. I lecimy. Bo właśnie drwalem ostatnio widziałem, że pracowałem cały czas kamienną siekierą, co mi się wcale nie opłacało, bo wychodziło mi na to samo. Dlatego postanowiłem zmienić pracę. Żelazą chyba było 30 dodatkowo dolarów na plus, coś takiego. Dzisiaj sobie pogasimy pożar, kiedy indziej sobie pogramy mleczarzem, a później pomyślimy, co dalej. Ugasiliśmy pożar i zarobiliśmy, nie wiem ile miałem, więc to nie ma znaczenia. Mam nadzieję, że zaraz będzie kolejne wezwanie. Jednak muszę sobie zjeść tego befsztyka. Dobra. Easy. O, przy okazji wam przetestuję tutaj iPhone'a. Minephone, przepraszam bardzo. Pokazuję nam stan swojego portfela. Można wezwać taksi, iść do restauracji, zadzwonić do restauracji. Nie wiem, jak to działa. Nie wiem, czy to jest za darmo, więc nie będę na razie tego używał. Później może. Możemy sobie włączyć radio. Oczywiście leci nam jakaś losowa piosenka. Taka minecraftowa typowo. Stan bankomatu. O, to jest fajne. Że pokazuję nam stan bankomatu. Wezwij policję. Też nie wiem, jak to działa. Zmień tapetę. Aha, ciekawe. Nie wiem, jak to działa za bardzo. I mamy swój ender chest, gdzie możemy coś schować. Powiedzmy, to sobie schowamy. Dobra, fajnie to wszystko działa. Troszeczkę mnie to wkurza, że za długo mamy tutaj informację o tym, gdzie się pali. Coś proszę, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie wiem, nieważne. Lecimy do banku. Bank, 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 bank. Przez ten czas muszę wyłączyć tą muzykę z tego telefonu, bo mnie wkurza już. A, wyłączyło się. Nie, nie wyłączyło się. To wyłączę radio. Chyba wyłączyliśmy radio. Lecimy szybko do banku, bo muszę ugasić to. O nie, już jest jakiś typ przede mną, no. Co, nie zarobię sobie? Może? Jak zrobimy to szybko i sprawnie. Jak na dobrego strażaka przystało, to myślę, że powinno być easy. Nie. Dobra, zdążyłem to chociaż. Ktoś mi napisał y. Może odpiszemy na to y.
Tu mamy pet shop, bo ostatnio właśnie ktoś mi pisał, że nie wiedziałem, co to jest za budynek, bo nie zwróciłem uwagi po prostu, że to jest napisane pet shop. Czyli możemy sobie kupić tutaj peta. No kurczę, no ja chcę kolejne wezwanie. To tak słabo troszeczkę. Come on. Dobra, w banku wybuchł pożar. Kolejny raz w banku wybuchł pożar. Lecimy do banku czym prędzej. To jakiś typek już uciekał z banku, żeby się nie zjarać. A my wbijamy i gasimy jak najszybciej, żeby nikt nam nie zabrał tutaj możliwości zabłyśnięcia i no zgaszenia tego wszystkiego. O kurczę, co? What? Skończyła mi się wszystkie gaśnice mi się skończyły? Co ja zrobiłem? Wyrzuciłem je? What? Nie, uszkodziły mi się tak szybko gaśnice? Nie wiem, co to się stało. Troszeczkę jestem zdołowany, bo chyba za dużo nie wyszedłem na plus. Czekajcie, mam 300, 780, a możliwe, że wyszedłem. Czy gdzieś się pali? Czekajcie. Coś nam jeszcze powie. Podobno gdzieś się pali. Szybko jedziemy na akcję, leć po gaśnicę. Dobra, to lecimy po gaśnicę. Dawaj, dawaj, dawaj. No właśnie, bo gaśnicę jeszcze trzeba wziąć. Kurde, centrum handlowe się już jara. A ja nie mam... Znaczy, nie miałem gaśnicy, dobra, już szybko kupiliśmy. Centrum handlowe, obok centrum handlowe, centrum handlowe, Boże, nie mogę się wysłowić. Jest chyba gdzieś tutaj. Tak, bo tu są te auta, z tego co się nie mylę. No muszę zdążyć w końcu. Tak, nice. Także jak widzicie, już powoli ogarniam sobie tutaj lokację. Okej, i gasimy. Bezproblemowo. Na spokojnie, nikt tutaj chyba nam nie przeszkodzi. Jedynie może się skończyć gaśnica. Ale mam nadzieję, że to nie nastąpi, więc musimy być dobrej myśli. Kurde, ja chcę mieć to auto już, no. Nie wiem, ile to auto kosztuje, właśnie to zaraz się przejdziemy zobaczyć. Po prostu tak się jaram tymi autami. No coś pięknego, mam nadzieję, że tutaj gdzieś na odcinku ktoś przejedzie koło mnie i będzie widać, jak to wszystko działa. W kopalni wybuchł pożar. O, do kopalni to się trzeba tepnąć, bo nie mam pojęcia, gdzie ona się znajduje. Ale aktualnie nie jestem blisko żadnego przystanku, więc nie zdążę już na akcję ratunkową. Mam nadzieję, że ktoś zrobi to za mnie. Automat napoje. O, mamy tutaj możliwość kupienia napoi jakiejś. W sumie napój mi się jakiś przyda. O, naleśniki. No to napoje? A gdzie te napoje są niby? Coś mi się tutaj nie zgadza. Tutaj są napoje. Aha. Wow, fajnie to jest wymyślone.
Napięcie to sobie rozdzielam, bo czasem się buguje i skorzystam tak jakby ze wszystkich obu od razu. Czyli się marnują. Kiedyś kupiłem sobie właśnie 10 Pepsi, wypiłem jedną i się pobugowało i tak jakbym wypił wszystkie. To naprawdę wypiłem jedną. Tu jest... A tu jest sklep, okej. To jest ten mechanik. Okej, to widziałem już, że jest taka praca. Jakiś Stefcio. Tak, i tu można kupić autko. Wow, ale to fajnie wygląda. Świetnie. Cena 7000. Policja oczywiście można tylko pewnie policjantem zakupić. 7000, kolejne 7000. Wszystkie po 7000, a zapewne na samiuśkim końcu będzie jakiś przekozacki, bardzo, bardzo, bardzo drogi. No nie wiem, czy mi się chce tam biec. Pewnie powrót jest dopiero z tyłu. Ale no przebiegniemy się. Czy wszystkie są takie same, czy mi się tylko zdaje? Wszystkie są takie same. Nie, jednak nie. Nieważne. 7000 tamte, a te kosztują aż 30 tysięcy. Wow. Straż pożarna też ma swój wóz, ale czad. Okej, wracamy. Udało nam się wrócić do pana Stefana. Co to jest? Ło, co to jest? Ale czady. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem w Minecraft bez kitu. Na czystym Minecrafcie takie rzeczy zrobić to naprawdę propsy dla administracji. A tu jest dobra mój napój. Czekajcie, czekajcie, jeszcze musimy ugasić gdzieś pożar. Jeden chociaż. Ale musimy lecieć na przystanek. Dobra, przysprintuję trochę. Co ile mogę używać tego kita? Kit gracz. Co 5 dni. Aha, co 7 dni zapewne. Ech. Oj, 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 to będzie grubo. Będzie trzeba kupować sobie jakieś jedzenie faktycznie. Nie mam już nic, także chyba sobie zakupię. Jak będzie otwarte. Możemy sobie zmieniać skina, właśnie. Dowiedziałem się, że można sobie zmienić skina komendą /skin, jak ktoś nie wie, ale pewnie wszyscy wiedzą, tylko ja nie wiem. Można sobie zmienić skina na jakiś inny, na przykład na powiedzmy SKKF. O. I mam skina SKKF-a. Fajne, bardzo fajne. Oczywiście można powrócić do swojego skina, ale co 15 minut, jak jest napisane. Tak, co 15 minut. No to chwilę sobie pogramy SKKF-em. Tak bardzo fejmowo. Odcinek się zrobił bardzo fejmowy właśnie. Czy wyskoczyło mi tutaj gdzieś, gdzie się pali? Nie, okej. Czyli za chwilę będzie się gdzieś paliło. Ja sobie stanę na wszelki wypadek, jeżeli będzie daleko, to szybko się tepnę. I czekamy.
2 hours later.
Pole kempingowe, pole kempingowe. Bo nie wiem, gdzie to jest, więc się szybko tepnę, jak zdążę w ogóle się tepnąć, to będzie fajnie. Okej, zdążę. Mam tylko jedną gaśnicę, mam nadzieję, że starczy. My tutaj autobusem sobie jedziemy, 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 jedziemy. No i nice. Jakby tak autobusy jeździły do szkoły, to by było naprawdę spoko. Tak szybko jak tutaj jest na serwerze pokazane. Coś się tu podpali, słyszałem chyba w tym ogniu. Czy nie? Nie wiem. Wszystko jest dla mnie, wszystko mi zostawili. Tylko szkoda, że nie mam już gaśnic. A kończy się ta gaśnica i ja myślę, że będę powoli kończył odcinek. Potem w kolejny sobie ogarniemy, jak wyszedłem na plus, czy nie. 29. Okej, 31. Chyba więcej już nie będę mógł, to jest ostatni raz. Tak myślę. Nie, jeszcze możemy raz. Ale już chyba nie ma co. Się nie pali. Bo tutaj można kupić sobie, jak widzicie, przyczepę kempingową, co jest naprawdę subcio, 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 subcio. Chyba nie wbijemy tam, ale możemy sobie zobaczyć przez okno, jak tutaj żyją sobie nasi dzielni wojownicy. No i cóż, no i w sumie to tyle, myślę, z zawodu strażaka. Jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę w górę, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i